Przez najbliższy miesiąc w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać wystawę malarstwa inspirowaną twórczością Wisławy Szymborskiej. Została ona zorganizowana we współpracy z krakowską Galerią Labirynt i jej właścicielem Leszkiem Żebrowskim. Wystawa zorganizowana z okazji stulecia urodzin znanej wszystkim poetki.
W ubiegłym roku była ta rocznica i wtedy już dwie prezentacje jej wystawy pod tytułem Tyle naraz świata ze wszystkich stron świata. I te wystawy miały miejsce w Mediolanie i w Lecce, jako że jest to taka inicjatywa polsko-włoska. W ogóle inicjatorem jest Leszek Żebrowski z galerii Labirynt w Krakowie, zajmujący się na co dzień promocją sztuki polskiej, nie tylko w kraju, ale także za granicą. I poprzez kontakt właśnie z nim, z galerią Labirynt, doszło też do tej naszej wystawy, a w tej wystawie we Włoszech i w Mediolanie i w Lecce brał udział Dariusz Grabowski, no, reprezentujący naszą galerię. A w tej chwili w Dębicy gościmy 35 osób. Jeszcze dodatkowo kilkoro artystów związanych z naszą galerią, Dębiczan. Taka była umowa, taka koncepcja, taka umowa z Leszkiem Żebrowskim. No i koncepcja, myślę, że słuszna. 35 osób, Polacy i Włosi.
Prace zróżnicowane, w zdecydowanej większości malarstwo, ale także trójwymiarowe, na pograniczu rzeźby. W jednej z sal projekcja multimedialna, w której noblistka czyta swoje wiersze.
Na samym wernisażu jeszcze dodatkowo <clears throat> specjalnie program taki poetycki, artystyczny przygotowała grupa Safo z Dębicy. Nie trzeba ich reklamować, bo to powszechnie znani młodzi artyści i znakomicie przygotowani specjalnie na tę okoliczność przez Dominikę Migoń-Madurę. I także Włosi byli pod wrażeniem, bo przyjechało na wernisaż kilkoro artystów z Włoch do Dębicy.
Wystawę można oglądać do 8 czerwca.